Na przełomie XIX i XX wieku nastąpił wielki rozkwit gospodarczy i kulturalny miasta. Z tego okresu pochodzi również cenny zabytek techniki, wiadukty kolejowe na ówczesnej Kolei Północnej cesarza Ferdynanda, które miały pomóc pociągom w pokonaniu rozległych dolin w okolicach Hranic. Najstarszy, ceglany, zbudowano w latach 40. XIX wieku. Wiadukt kamienny pod drugą linię kolejową powstał w latach 70. XIX wieku, a trzeci, żelazobetonowy, zaczęli budować włoscy jeńcy podczas I wojny światowej. Jednak dokończono budowę dopiero w roku 1939. Wiadukty w Hranicach mają ponad 400 metrów długości i zaliczane są do najważniejszych kolejowych konstrukcji mostowych zachowanych w pierwotnym stanie. Częścią 275-kilometrowej trasy tzw. Kolei Północnej cesarza Ferdynanda jest również unikalny, 250-metrowy, obecnie już nieużywany tunel kolejowy. Zbudowano go w latach 1845-1846 w okolicach gminy Slawicz koło Hranic. Miał zapobiec osuwaniu się podłoża, a równocześnie rozwiązać problem mieszkańców Slawicza, którym trasa kolejowa rozdzieliła gminę na dwie części. Kolejna ciekawa budowla pochodząca z drugiej połowy XIX wieku to obszerny kompleks budynków wojskowych, później Akademii Wojskowej, znajdujący się na zachodnich obrzeżach Hranic. Do znanych osobistości, które tutaj przebywały, należy m.in. austriacki pisarz Robert Musil, generałowie Otakar Zahálka i Heliodor Pika, a nawet mistrz olimpijski Emil Zatopek.